Też.
Elo, elo, z tej strony Gawina Bladia. Dzisiaj sobie znowu gramy w nasz ulubiony ostatnio tryb S C P Containment Breach, czy jakoś tak. Ze mną są takie osobistości jak Paweł, Plaga, Diabeuu, Foorman, Admiros, Hadesiak i Flothar.
Cześć.
Siema.
Heja!
Dzień dobry, dzień dobry.
Siemanko! Tak.
Z rana!
Yy, zanim jeszcze zaczniemy, chwilę tylko wspomnę, że dzisiaj gramy na dwa obiekty S C P, no i chyba każdy może się rozejść, co nie? Czy coś jest?
I naukowiec jest osobno.
Tak, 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 tak.
Tak. Aha, i właśnie, naukowiec gramy, że jest osobno.
No.
Wcześniej pisaliście w komentarzach, że powinien być razem z M T F, ale nie powinien być, ponieważ naukowiec nie ma żadnego
Nie powiem.
Czyli ogólnie jak ktoś gra naukowcem, to ma przejebane.
radia.
Eee!
Jak ktoś gra
Powodzenia w
Dobra.
naukowcem, to ma przejebane.
Dobra, lecimy na kanały.
naukowca, elo elo!
Lecimy.
Dokładnie.
Dobra.
Cześć, halo.
Ale młyn.
No, chodź. Wiesz, grałeś to, to w ogóle kiedyś? Nie grałeś?
Yy, nie, pierwszy raz. I my musimy znaleźć naukowca i go chronić, tak?
Dobrze, to chodź.
To wiem.
Chodź tu, mój murzynku. Jesteś sam.
Idę, idę, tak jest, panie diable.
Patrz, otwieraj te déjà vu. Te. Ty potrzebujesz kartę.
Potrzebuję... Aha, karty, kartę.
Karta czwartego poziomu jest potrzebna.
Mam, dobra.
Dobrze, i patrz, co się dzieje. Wbijamy teraz na górę.
Czekaj, zamknę je.
Nawet nie musisz, teraz to, to tu nikt nie przyjdzie.
No dobra.
Eee, główna rzecz. Tutaj musimy otworzyć drzwi, żeby ewentualnie e, goście, którzy będą przychodzić tu później, znaczy ci nasi pomagierzy, jeśli ktoś się wyjebie ogólnie, to idzie e, sobie do nieba i schodzi jako nasz pomagacz M T F.
Aha, <laughs> no, no to fajnie.
Dobra, otwieraj jeszcze raz.
Yy, czwarty poziom. A tylko ja mam tą, tą kartę?
Tak, bo jesteś e, tym dowódcą.
A, dobra. Proszę bardzo.
No i teraz, teraz możesz zamknąć.
<clears throat> Zamknięte, dobra.
<clears throat> I to działa w ten sposób, że sobie teraz wchodzimy tutaj.
Ja czasem skina nie mam na sobie teraz?
Nie, nie masz. Otwieramy drzwi i normalnie gdybyśmy nie przełączyli tego switcha na górze, to by były zablokowane drzwi do otwarcia tych drzwi.
Bo nie mam łapę, hehe.
Które też tylko ty możesz otworzyć na razie.
A, te tutaj, no dobra.
Więc uciekamy. No tak, nie, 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 nie otwieraj.
Otwiera się czy nie?
Teraz nie otwieramy, tylko po prostu...
A to są od czego bra brama dokładnie?
To jest brama od ucieczki w ogóle. Od głównej ucieczki. Dobra, zamykaj to, żeby oni nie mogli wejść, bo to jest czwartego poziomu karta potrzebna.
A, a, dobra.
I tylko ty możesz, i teraz jeśli y, przyjdą goście dodatkowi, to tylko ty będziesz mógł otworzyć te drzwi, albo ewentualnie ktoś to ci wyjebał bułę.
No dobra, dobra. <laughs> No to gitara.
No i my musimy, <clears throat> tak, musimy szukać, lecieć, znaleźć naukowca, taki jest nasz plan.
Dobra, to co, idziemy ich szukać, czy...
I jak widzisz e, gościa w e, pomarańczowym stroju, to trzeba go zarypać, bo to są e, ci, tak, ci klasy D.
Ci ludzie. To jest... To są Polacy, kurde, te najgorszy, najgorszy sort.
<coughs> Tak, najgorszy sort człowieka, Polacy. A my jesteśmy, nie, dobra, nieważne kim jesteśmy.
Dobra. <laughs> Sługami papieża jesteśmy, także wie, to jest su służba papieska.
Musimy strzelać. Tak.
Yy, kurde, jest tam tej mapy.
Inkwizycja papieska.
Znaczy to jest ta mapa chyba z tego, tego, z tej gierki, nie?
No dobra, ja mniej więcej ci...
Dobra.
Tak, tak, chodź za mną, patrz. Tu mamy składzik z bronią.
Dobra, idę, idę.
Możemy sobie zmienić broń, jak chcemy.
Składzik porcelany. Eee, co tu jest? Akacz? O, akacz. Czekaj, czym się...
Ja chcę M P pięć, ale widzę, że nie ma.
Czym się rzucało aku? Dobra, nieważne. Ja nie mogę podnieść akacza, co jest?
Wyrzucaj i cały czas, to ci się w końcu zbierze, wiesz?
Nie, karta, wróć, kur...
Dobra, mama kacza.
Dobra, ja też. Broń zebrałem, wszystko zebrałem.
Amunicja do karabinu. Dobra, ma... trzydzieści amunicji? Nie, chcę więcej.
To zbieraj, bo tam możesz parę razy zebrać. E, naciskaj.
S M trzy, aha, dobra. Spoko, spoko. Kurde, jestem taki słaby w tej grze, że masakra.
Spoko. My też nie ogarnialiśmy wcześniej.
Dobra, pancerz mam, dobra, mo mo można iść.
Dobra, to dawaj. I uciekamy stąd. Idziemy szukać doktorka. Teraz zaczyna się najgorsze. Tu wszystko pamiętałem, gdzie chodzić, ale teraz będziemy trochę błądzić. Będę sobie przypominał pewnie w czasie.
Damy radę, słuchaj, diabeł, ty masz dob dobrą pamięć.
Totalnie. No wczoraj, kurde, prowadziłem.
Da dawaj na Polaków, kurwa, nie.
Dobrze. Mein Führer. Nie! Ła, <laughs> czemu ja to powiedziałem?
<laughs> Nie, łagodnie.
Nie, nie powiedziałem.
Będziesz jak PewDiePie potem, kurde. Hitler nie zrobił nic złego.
No wiem. O, my to byliśmy? Tak, chyba to nie zapomnieliśmy. <laughs> Disney za, mnie, za mną umowę zadrze. Yy, zdejmie. Kurwa, wiesz, o co mi chodzi.
No wiem, no. <laughs> Najpierw musi zawrzeć X D.
O, dobra, dobra, dobra.
To pamiętam z gry nawet.
Ogarniam.
Co to za error jest? To ty postawiłeś coś?
Nie. Ja to nie mam errora.
Pomijam mi.
To musisz mieć jakąś teksturę niewgraną, wiesz?
No, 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 pewnie ja. Ale tego wcześniej nie widziałem. No, nie, nie, jebać to.
Czekaj, czy to jest w lewą stronę? Wydaje mi się, że trzeciego poziomu.
Ty w ogóle są dwa S C P-ki!
Tak.
Ja pierdzielę, czy to będzie... One są dobre, czy takie słabe?
Zależy które. Niektóre są takie o pół dupy restu.
Ej, ale drzwi możesz zamknąć, nie? Czy nie? Bo nie wiem, czy tak...
Dobra, niech sobie będą otwarte. Nie musimy wszystkich zamykać, nie? Bo tak to by...
Potem będą nas śledzić, będą wiedzieli, gdzie chodzimy.
Ale S C P-ki zanim tu się dostaną w ogóle, to stary...
A, no dobra.
Okej, to jednak nie tutaj. W dupiu.
<laughs>
Ej, chyba że możemy zrobić coś takiego. Poczekaj, tu jest wejście do S C P-ków ogólnie. Już wiem, gdzie jesteśmy mniej więcej.
Dobra.
Po lewej stronie jest przejście do... Idziemy zajebać S C P ka, bo tam są też doktorcy. Doktor, doktor, doktor Bladeusz jeszcze żyje.
No to chodź.
Więc możemy przejść. Słyszysz kogoś? Słyszysz kogoś?
No.
Jest, jest ktoś po drugiej stronie. Otwieraj drzwi, otwieraj drzwi.
Z prawej, z prawej chyba. <laughs>
Ktoś tu jest. Trzeba uważać, bo to mogą być już S C P-ki, bo to jest spawn S C P-ków.
Dobra, czekaj, czekaj. Pozamykam drzwi, chociaż nie wiem, czy tak warto tak biegać, ale dobra.
Nie, bo tu też naukowiec, jak coś to będziemy uciekać przed nimi. S C P-ki są w chuj wolne ogólnie i dlatego...
A, dobra.
Tu już też mogą być obiekty D i naukowiec. Bo... bo...
Latarki? Opłaca się mieć zapalone?
W sumie...
<laughs> No widać. Dobra, damy radę. Chujowe z tą mruganie, no ale no jakoś muszą żyć.
Yy, przez to, że zacząłem...
Co?
O. Co? Czemu? Co się stało? Oni chyba się z nim dogadują.
<laughs>
<laughs> Chyba go znaleźli. I oni są gdzieś blisko nas, bo słyszałem jego ich jak tupali. Przecież ty też słyszałeś, nie?
No, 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 no. Chyba, że to jest, chyba, że to był personel D albo coś innego, nie wiem. Ciężko stwierdzić. Kurde, mogliby zrobić inne kroki dla S C P-ków. Ej, tu my się wracamy, nie?
Tak.
Ogólnie.
No tak, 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 bo tam zażyliśmy już w jeden kąt. Czyli stamtąd wyszliśmy, tak?
A widać kto, kto nie żyje? Nie, nie widać chyba.
Widać, widać, na obserwatora wchodzi.
A, Flothar. A Flothar też jest S C P-kiem teraz.
Na razie wszyscy żyją. Tak. O kurde!
To jest jeden dodatkowy S C P K.
Ej, to jest hardcore.
Możesz to otworzyć?
Jasne.
Tak, popchnąłeś mnie. <laughs> Kurwo.
Norka, no. Ty da się pchać?
Da się, ej, wciskasz.
Ty. Nie wiedziałem, ale przypał. A ja zawsze złoma waliłem.
Ej, nie, tam nie ma. Wtedy jakbyśmy zeszli na dół, <clears throat> tam jest klatka do S C P K, nie? Jak się S C P jeden e, bawi.
No widzę, widzę. A, dobra. Czyli tam jest chuj.
Tam teraz nie ma. To moglibyśmy, moglibyśmy tylko kartę znaleźć, ale wątpię, że chcemy jakąś inną kartę. Ty masz czwórkę, czyli najlepszą kartę.
Ej, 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 widzę, widzę, widzę! Hadesiaka. Co ci?
Cześć, diabeł!
Hadesiak... O, jest!
Pomocy! Pomocy!
No kurwy jebane!
Sie siemka?
To za...
Ej, musicie mi pomóc! Musicie mnie odeskortować!
Come on, come on!
Dobra, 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 dobra. Go, eskorta góra, eskorta góra.
Ja go uratowałem, a wy tak. No nie.
Ej, poczekajcie, on łom ma, wezmę od niego
<laughs> Nic, nic
Dobra,
łom.
nie krzyczałeś.
weź. Chodź, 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 dam ci digla, dam ci...
Czekaj, czekaj.
A nie, ale...
<laughs> Dobra.
Dobra, chodź.
Dobra, musicie mnie uratować.
Będę,
Chodź, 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 chodź.
Musicie mnie eskortować,
będę słaniał tyły.
Dobra, ja wiem, jak, ja wiem, jak jest na górę, już mamy wszystko otwarte, Bloody.
co nie? A pamiętacie komendę, którą kazałem zapisać gdzieś kiedyś?
Tak, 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 mam zapisaną.
Janusz trzynaście, pamiętamy.
Dobra. Jest! Nareszcie zostanę eskortowany, udało mi się uciec.
Dawać, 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 uciekamy też szybko.
Czekaj.
<laughs> Może...
Nie mów dopóki...
Może i Hadesiak zginął. Ej, ale to było takie piękne, bo była taka akcja, że e, ten zacząłem, potwory minęły mnie, ja tak minąłem potwory sprytnie, schowałem się, potwory zaczęły gonić dwóch D, no i Hadesiak tylko przetrwał.
<laughs>
Ja do Hadesiaka, Hadesiak miał łom, ale mówię mu, żebyśmy współpracowali, co nie?
No.
No i potem była taka akcja, że współpracowaliśmy, ale spotkałem, spotkałem was i krzyczę pomocy! <laughs> I go zabiliście.
I wyruchałeś Hadesa.
Dobra, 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 szukamy wyjścia, chłopaki, bo, bo ja nie pamiętam dokładnie.
Trochę tak. E, ja ci powiem, gdzie jest wyjście, bo ja ten rejeny znam.
Jest gdzieś tutaj. Ej, Ej, ktoś tu biegnie.
Tutaj.
To ja to ja biegłem i zamykałem drzwi za sobą.
Aha. O.
Nie, nie tutaj. Poczekaj, bo też się zgubiłem.
No właśnie to, tylko wychodzi na...
Nie, tu jest powrót, tu jest powrót, to tędy.
O nie, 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 to to zamknij.
Dobra, ten zamknij to, chodź, już wiem, kojarzę, tędy. Ej, a tu jest broń jakaś? Może mi się przyda.
Nie wiem, czekaj, pójdę pierwszy, żeby... Nie, chyba czysto.
Ja wiem, gdzie jest broń, moglibyśmy ci to otworzyć, ale to nie ma sensu.
Dobra, mam broń, mam broń, dobra, mam broń.
Masz?
Mam broń.
No to nice.
W razie czego ten. Dobra, ale akcja jest taka, że szybko... Dobra, chodźcie, znam, znam wyjście, bo ja to pamiętam.
Latarkę wyłącz, diabeł. <laughs>
Teraz ten, że...
Was jest tylko dwóch M T F, dobra, to sobie poradzimy, tędy.
Tak. Tylko albo aż. Jest.
Tutaj, musimy się dostać na początku do drzwi.
Otwarte jest, już otwieraliśmy, już jest otwier- otwarte.
A włączyliście ten, elektryczność?
Tak, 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 tak.
Tak, tak.
To tędy, to tędy, chodźcie. Jak włączyliście, to tędy.
Chodź, tu i w lewo, tak? I teraz w lewo.
Tak, i tu w lewo. Mhm.
<clears throat> No i dobra, mamy
Dobra.
Te...
otwarte drzwi. Uważaj, czy ich tu nie będzie. Dobra, spieprzamy, spieprzamy, zamykać.
Nie, oni tu... Ich tu nie powinno być, bo ten...
Dobra, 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 wbijaj, oni biorą, bierzemy czwórkę i spierdalamy stąd.
Dobra. Jestem.
Jest gitara.
Karta. Tara siema.
Że tak powiem, waszym zadaniem było uratować naukowca i chyba to zrobicie.
S C P ki zdychają. Easy, dobra, wbijaj.
Ch chyba. Eee, czwarty dostęp, tak?
<laughs>
Wow! Kurwa!
Dobra, zaraz, byś, zaraz bym zabił naukowca, którego masz eskortować.
Urato uratować naukowca! Strzelaj do Polaka. Nikogo nie zabiję w tym odcinku.
Chyba wam się uda, puf, jednak nie.
<laughs> Kurde.
No, zaraz bym zabił. Ej, tylko oni są teraz czterema zombiakami, więc oprócz Hadesiaka, który skroczy...
Ale oni nie są na górze już. Oni nie są na górze.
Oni są na dole.
Oni są na dole. I oni teraz uciekamy wszyscy i oni nic nie mogą zrobić.
Tak, tylko...
My będziemy musieli się po nich cofnąć chyba.
Yy, nie wiem, czy nie będziecie... Yy, nie wiem, czy nie będzie coś takiego, że mnie eskortujecie, będziecie musieli ich zabić wszystkich.
O kurde. Da...
Ale dobra, ale dobra, to eskortujecie mnie, a wtedy wrócę jako oddział specjalny.
Dobra.
Damy radę.
Prawdopodobnie.
I chyba Hadesiak też przyjedzie wtedy. wtedy.
Tak, i Hadesiak też będzie przyjedzie na pewno. Dobra.
Taka tu mapa, kurde.
Dobra, musicie teraz wpisać e, komendę.
Dobra, dobra, poczekaj, czekaj, czekaj, bo ja mam ją zbindowaną. O ile dobrze ją zbindowałem, to powinien teraz... Eskortowano Bloody.
Tak, zostajesz eskortowany.
Gitara.
Woohoo!
<laughs> Pie, pie, pierwszy raz?
Udało się!
<laughs> Easy, easy.
No, pierwszy raz. No, pierwszy raz zostałem. To zostanę z wami na kanale, żeby wam smutno nie było.
No dobra, spoczko.
Dobra. Yy, diabeł Pandera się tu wchodziło? Zniknąłeś mi, Jezus.
Tak, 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 chodź, chodź, chodź.
A, dobra, to jesteś.
Mam cztery minuty, żeby powybijać tych typów.
No to go!
Tak, teraz y, musicie ich powybijać, tylko pamiętajcie, że drzwi są otwarte, więc oni mogą wyjść stąd.
Elo.
Elo.
To nie?
No hejcia.
Siema, Hadesiaczku.
Trochę im zas...
Sorka, że ci tak załatwiłem, no ale tak wyszło.
Jesteś najgorszym człowiekiem.
<laughs> No tak wyszło.
Mogłem cię załomować od razu.
<laughs> Halo, pomocy!
<laughs> Jeb.
Seria w głowę Hadesiakowi.
Najgorszy człowiek.
A ja widziałem się Hades odsunął, żeby było do niego łatwiej strzelać. <laughs>
<laughs>
Dobra, idziemy.
A tak nie wiedziałem, czy strzela na początku. Mówię, się odezwie, ale nie. <laughs> Diabeł zaczął strzelać, mówię, a dobra, też wstawa poszła.
No bo ja nie mam tego. Ja nie mam voice chatu.
A, no to trochę przypał.
Aha.
A w ogóle nie masz voice chatu. Czemu nie masz w ogóle voice chatu?
A ja mam?
Ustawiam, żeby było słychać i
Mam.
Pod X-em, no.
nie słychać, nie? I tak.
Może masz inny mikrofon w Steamie zrobiony.
Dobra, ogólnie na waszym miejscu bym czekał pomalutku trochę na pomoc, bo...
Ale mam trzy minuty, chłopaki.
Yy...
To idziemy się pobić, bo inaczej będzie koniec.
No właśnie.
Idziemy, li... Idziemy, go.
Go.
Mamy po czterysta ammo, bo wzięliśmy ze składziku broni, także spoko.
Nie ma opierdalania się. Kurde, teraz tylko nie wiadomo, które drzwi pozamykaliśmy, a które nie.
Nie, no musimy iść ta... Dobra, dobra, nieważne. Teraz to nieważne, po prostu mamy się ponapierdalać troszeczkę.
<laughs>
Wiesz, o co chodzi.
Dobra.
Ale wiecie gdzie?
A mogę załamować Bladiego.
Ale oni, ej, ale oni nie są jeszcze... Zaraz zobaczymy.
Oni będą na
On
O kurde, jaką armią idą!
dole.
No, to będziecie mieli
No jest ich czterech.
O kurde!
zabawę.
Da, diabeł, damy radę.
A są na górze, na dole?
są w czarnych pomieszczeniach.
Yy, są jeszcze, jeszcze w ciemnych pomieszczeniach.
Znaczy teoretycznie nie powinniśmy im podpowiadać, Bladii.
Dobra, są na dole.
No, teoretycznie powinniśmy im podpowiadać.
No tak, ale wtedy się nie spotkamy, jak wiesz.
To są Rumuny, to trzeba ich powybijać, bo to wiecie. E, czemu co tu jest?
Tutaj idziemy, chodź. Czarne pomieszczenia.
Tutaj jest moja krew.
A, dobra. <laughs> Moja krew. A, widzę twoją krew.
Moja karta nawet.
Mi się przyda, nie? Czy nie? A nie, wziąłem czwartego.
No jak tu będziecie czekali, to okej. Znaczy, najbezpieczniej byłoby przy, pułap przy pułapce czekać.
Znaczy to, to nie najbezpieczniej chce się po prostu najszybciej spotkać, bo mam dwie minuty, a tak to byśmy się nie spotkali, wiesz, o co chodzi. To jest na dole jeden S C P.
Tak?
Oni są zgubieni, głupcy, nie wiedzą, którędy iść.
Znaczy jest...
No,
Jest tam...
Bo co za matołki, poszli, poszli w nie w tą stronę,
u nich nikt nie wie, o co chodzi.
Są, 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 są!
co...
Uciekaj, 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 Foorman! Uciekaj, są tam! Nie wychodź!
Jezus, ja nie znam mapy.
E, doktor...
Dobra, znam mapę.
Chodź, chodź, chodź.
Doktorek jest na dole, więc... O.
O, oddział specjalny wkracza do akcji!
No tylko, że wiesz.
Dobra, biegajcie, biegajcie do mnie.
Dobra. Tu, tu, tu. Dobra, Hadesiak, musimy wkroczyć. Czas najwyższy zrobić porządek w tym mieście.
Oni nas nie widzieli, ja do nich strzeliłem, oni mnie olali.
Charlie Alpha odbiór.
Charlie Alpha, odbiór.
Kurde, tylko mamy tak ten...
Jeszcze... O! Cholera!
Obiekt S C P. <laughs>
Oni wiedzieli.
Czy zna to znaczy, że już nie żyją?
O kurwa, o kurwa, o kurwa. O kurwa, o kurwa, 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 kurwa.
Dobra, Hadesiak, sprawa jest prosta.
Kurde, trochę za późno w sumie.
Musimy...
O kurwa.
Mamy mało czasu i tak, więc nie zdążymy prawdopodobnie tam na jak dobiec.
No nie!
O kurwa.
Ale prawdopodobnie diabeł zaraz umrze.
O! Cicho! I will survive! I will survive! Yeah, yeah, nie! Furman! Ty kurwo!
Gin!
Albo zostanie przegryziony w zombiaka.
Kurde!
Niestety, umarł.
Umarł!
Uciekamy do nich.
Dobra, Hadesiak.
Zmieniamy.
A to nie wiem.
Diabeł.
Halo, siema.
Ciebie przejąłem?
Siema.
Ta, Furman mnie przejął.
Czy Furmana? A, rzeczywiście.
A.
O!
Siema!
Dobra.
Siema.
Dobrze, Furman.
Nie pod... Bo trzeba, chcieliśmy jak najszybciej z wami się skonfrontować i nie czekaliśmy na chłopaków na górze.
No.
Dobra, czyli teraz musimy wszystkich...
Słyszałem, że obstawiliście naukowca.
No, no bladii jest ty.
Nice.
A gdzie są te wrota? Ktoś, ktoś wie?
Tak.
To chodźcie do nich.
To wy jesteście zgubieni cały czas w dole? Nie możecie wyjść?
Tak.
Jesteśmy w czarnym.
No.
W czarnym, ciemnym.
Dobra, to spotkajmy się przy tym, przy wyjściu, przy szybach.
Chcecie was wyprowadzić was? Czy wiecie?
Nie, już nie
My jesteśmy we czterech
Hejcia!
zdążymy i tak.
tutaj.
Hejka.
Nie zdążymy już.
Ty, ale plaga fajny Reaper, kurde.
Tylko poczekamy na Pawła.
trzydzieści sekund zostało.
Mm.
A dzieny, dzieny.
No, trzydzieści sekund.
A, trzydzieści sekund, no
Też
Ale Blady
dobra.
właśnie dlate, dlatego też...
widzę, że zwiększa czas cały czas. Cały czas, czas.
Yy,
Cały czas, zwiększa czas.
Ale to nie działa.
dlatego chcieliśmy was sprowadzić, to znaczy dojść do
Zwiększa...
Mhm.
was na dół i dlatego we dwójkę zruszowaliśmy.
To chodźcie do drzwi.
A tam się skampiliście, kurde, to nic nie ma chyba.
Mm.
No, my poczekaliśmy specjalnie, a tu czemu idziemy? Chodźcie tam do drzwi i wyjdziemy już do nich. Bo my ten...
Tylko że dziesięć sekund zostało tutaj.
Przez pułapkę żeście
No.
Przesunęliśmy Pawła dalej, żeby, żebyście
przeszli?
No.
go słyszeli, że odchodzi, a my poczekaliśmy na was.
No.
Hm. Ale no ładna runda, nie powiem.
Jazda. No, to było dobre.
Bardzo dobra.
Tego
Mówię, może by,
Okej.
to z...
No
O.
A, dobra.
może by nam się udało was nawet powybijać, tylko musielibyśmy poczekać na resztę, a to za długo by trwało.
No, nas było tam dużo, czterech już.
Mm.
No.
No.
Dobra, idziemy,
Dali się się powybijać.
Pełny skład.
idziemy na jeden kanał
Elo.
Nice.
jesteśmy. Dobra,
O, wszyscy
Runda,
wszyscy jesteśmy.
dobra.
runda się, runda się niestety skończyła. Ustawiłem teraz dłuższy czas, więc już nie będzie takiej
Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
No, dobra,
Dobra, dobra.
A wsparcie już
okej.
skończy.
przybyło.
No.
Do, do berek, do berek.
Była
Kurde.
To było
dobra
Okay. Sekret został
dobre.
runda.
Ale była dobra runda, uważam.
odnaleziony.
No dobra była runda.
No.
Mimo wszystko.
Bez jakieś
Rek.
Tak,
<laughs>
sekrety.
nice.
Ja zostałem jako chyba pierwszy zarażony.
Kto jest S C P-kiem z piłą w ogóle?
Ja.
Paweł.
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 Całkiem, całkiem... O nie.
<laughs>
Okej.
Dobra,
Dobra.
O nie.
roznosi.
<laughs> Znowu.
Okej.
Znowu? Okej.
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 Dobra.
Jestem z diabełem.
Cześć.
Diabeł, sytuacja jest poważna. Dwóch S, S, S C P. Yy, musimy uratować jednego biednego Furmuna.
Bloody, w tym momencie my mamy we dwójkę największą wiedzę o mapie na tej rozgrywce, więc myślę, że spokojnie porobimy chłopaków.
Tak. Dobra. Dobra, a bo ty grałeś tego S C P zwykłego, containmenta. Dobra.
Nawet nie, nawet nie o to chodzi, bo to, nie, to się nie łączy.
Sprawa jest taka, że musimy działać bardzo szybko, co nie? Yy, bardzo, bardzo szybko. Wiem, że tutaj też yy, ogólnie, yy, bo my mamy te słabsze bronie, a wiem, że jak się, że były tutaj te bronie, ale nie te na prawo, mi się wydaje, że był jeszcze inny kontener z lepszymi brońmi.
Tak, zaraz ci pokażę. Zaraz ci pokażę, gdzie jest. Jest kontener duży, no właśnie pokażę ci. Tam jak są te e, drzwi magiczne, te wiesz, teleportacje do tych zaświatów śmiesznych, to tam jest, e, tam jest cały składzik z tyłu.
A, no dobra, to szybka akcja. Mhm. To tam jest, dobra. No właśnie, bo tam kałachy byśmy wzięli, bo one są lepsze trochę. Szybka, szybka akcja, co nie, bo musimy...
Najlepsza jest M P pięć chyba, więc w tym momencie to jest trochę lepsze od twojego, tak mi się wydaje.
Nie lepsze S M P. Dobra, a nie kałachy są najlepsze?
Dobra, otwieraj.
Nie, to później, to później, to jest mało istotne.
Otwieraj, dalej. Robimy, ale patrz, zrobimy... Mówisz?
Ale to jest mało istotne, to na końcu zrobimy.
Tak uważasz.
Prowadź ten, nie mam czasu. Musimy się, musimy się dostać do tych... Mówisz, że te drzwi najlepsze.
Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Dobra, to jak pobłądzę trochę, jak zobaczę.
Tu jest broń, ale to jest mało istotna broń. Idziemy dalej.
Dobra.
Pamiętasz, gdzie są te drzwi? Bo ja nie jestem pewien, tu na początku.
No właśnie szukam. Lecisz gdzieś za mną, czy poszliśmy w dwa inne kierunki X D? Chyba poszliśmy w dwa inne kierunki.
Dwa inne kierunki poszliśmy. X D.
No ale dobra, to jak znajdziemy, jak znajdziesz ten pokój, że wiem... O, jesteś.
Znalazłem.
No to git.
<laughs> Dobry jestem.
No właśnie w tym samym momencie ja inną drogą poszedłem.
Ja mam czwórkę, czy ty masz czwórkę? Ja mam czwórkę.
Ty masz czwórkę.
Właśnie, dowiedzieliśmy się, że y, czwórka otwiera wszystkie poniższe, co nie? <laughs> Żeby było śmiesznie.
No tak, bo im wyższy tier masz, tym, tym lepiej.
O, jest dobra, jest to, co chcieliśmy. Ja biorę kałacha. I biorę amunicję do a, karabinu.
S C P dziewięćdziesiąt chyba też wezmę kałacha. Albo w tego F P pięć.
Dobra. Dobra. <clears throat> Bierz kałacha i szybko, akcja.
Dobra.
Szybko, szybko, diabeł, bo akcja jest taka, że naukowiec może nam w każdej chwili zginąć.
No lecę, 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 lecę.
Musimy mu pomóc. Jest otoczony przez biedne D. Ostatnio zabiłem Hadesiaka, zdradziłem go, więc myślę, że będzie Hadesiak chciał się zemścić.
Hadesiak będzie się chciał zemścić yy, na pewno.
No.
Znając Hadesiaka na sto procent.
Dlatego musimy, musimy to zrobić ten. Poczekaj, tędy chyba z wejście, co nie? Już kurde, o, pamiętam idealnie.
Tak.
Chodź przez szybę wejdziemy. Kurde, nie mogę? Mogę.
Po co przez szybę? Przecież ja mogę otworzyć to kartą.
No ale po co mamy otwierać, jak szybciej jest przez szybę? Nie mam czasu.
No przecież i tak... Ojej.
Panie, panie, chodź tu szybciutko.
No idę, idę, bo chciałem jak cywilizowany człowiek, a ty szyby wybijasz.
<laughs>
Dobra, to możemy zamknąć, co?
No możemy. Mam dużo amunicji, więc w razie czego możemy prowadzić.
Tu trzeba uważać, tu S C P ki będą już.
Tak, tu będą S C P ki. W każdym razie musimy się przez ten obszar przedrzeć. Dobra, teren czysty. E, musimy uratować naukowca, co nie? Pewnie Foorman jest zgubiony. O kurde, co się stało?
<clears throat> Furman się na...
Foorman jest najbardziej zgubionym naukowcem ever.
O, jest!
Dobra, cofam się!
Jest T P K, S C P K. Możemy go bić!
Wycofać się! Bo... Wiem, ale poraniłeś mnie tak strzelając.
Przepraszam, no bo mi wbiegłeś pod celownik, jak się zacząłeś cofać.
Dobra.
To jest ten palący się, więc... Paweł jest obsrany. Kto jest drugim S C P kiem? Trzeba uważać.
E, zaraz sprawdzę. Plaga, czyli współpracują ze sobą. Jakby co?
Pawła to ja się nie boję, ale Plagusa to bym... Jestem obsrany troszeczkę.
No, Plagus ten, dobra. Sprawa jest taka, że niestety S C P pilnuje... Gdzie ty jesteś?
Podszedłem tutaj do S C P K.
A, dobra. S C P pilnuje wyjścia. To jest jedyna droga z tego, co się orientuję.
Musimy tędy przejść, no, stary.
Mm.
Próbujemy ich tu po powybijać?
Tak, tylko że oni tam się czają na sto procent.
Dobra, to podejdźmy.
Dobra, idź pierwszy. Pamiętaj, żeby szybko się wycofać w razie czego. Oni tu na sto procent gdzieś są.
Tak.
Widzisz?
Jest za ścianą, za ścianą jest, za ścianą jest, za ścianą jest.
Mówiłem? Wycofaj się, wycofaj się, wycofaj się, wycofaj się. Dalej, rostę, od... Odstęp zachowuj, odstęp zachowuj.
Dobra, możemy stać tutaj.
Tak, to jest dobra, dobre miejsce, co nie?
Bo oni tu nie mogą przejść.
Tylko problem jest tak, że jeśli nie pokonamy S C P, to nigdy nie uda się Furmanowi wydostać stąd! A jeśli nigdy mu się nie uda...
No jak nie pokonamy, to jest w, jest w dupie Furman.
No jest chuj w dupie, biorąc pod uwagę, że tam nie ma innego wejścia. Jest za ścianą tam.
O, y, Paweł jest po lewej stronie. Mamy go, to jest jedyne przejście stąd, więc oni muszą tędy przejść.
Ta. Jedyne wrota, co nie? To przerąbana sprawa.
No tak. Na dole nie masz przejścia.
Na dole nie ma przejścia?
Nie, poczekaj, jeszcze tak sobie tak... On jest za tą ścianą, jak my podejdziemy, to on nas zacznie palić, więc to nie ma wała.
No wiem o tym, słyszałem. A to jakbyśmy poszli prosto? Nie, bo tam prosto nie wiem co jest. Boję się, że wpadniemy w ślepy zaułek, co nie?
Kurde.
No sytuacja jest ten, no nie, nie, nie do zrobienia w tej chwili. Co nie? Bo mamy taką sytuację, że ten.
No jakbyśmy przeszli obok niego, to będzie Plagus. Oni się rozłożyli po dwóch kątach, na sto procent.
Pewnie, tak, pewnie się rozłożyli, mhm.
Znając plagę, to na sto procent. Czekaj, spróbuję tu podejść na szybko.
Masz tam coś?
Czekaj, przeszedłem.
Masz tam coś?
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, jest okej.
Osłanięte. Ale tam jest przejście jakieś?
Nie, nie ma. Czyli jedyne przejście...
Co tam jest właściwie? Co tam jest właściwie?
Yy, klatka yy, jednego z S C P ków i tylko tyle. Jest yy, tylko west, yy, czyli kamizelka kuloodporna, nic innego nie ma. Czyli nie muszą tu siedzieć.
Wziąłeś tam kamizelkę? Czy nie możesz? Ty nie możesz, bo chyba mamy już.
Miałem już swoją, miałem już swoją, no.
Dobra, czyli sytuacja jest taka, że on tu po prostu se stoi i nie możemy do tego podejść.
Czekaj, próbuję, czy ja się podpalę.
A spróbuj otwórz drzwi tylko. I cofnij się.
Nie ma, poszedł sobie. Cofnął się.
Poszedł. Nie wierzę, że poszedł. Na pewno się gdzieś tu musiał zaczaić. Musi gdzieś tu być.
Tak, tak, jak coś to nie strzelę, żebyśmy się nie postrzelili. Ja to nie, też nie będę. Muszę, musiał pójść dalej.
W ogóle to jest ciekawe, co nie?
Ta piątka.
Potrzebujesz piątego poziomu. Co to jest za tymi drzwiami? Nigdy tego nie sprawdziłem.
<clears throat> Nie wiem. <clears throat> Boję się, kurde.
Tutaj ostrożnie musimy...
Tu...
Tędy nie jest najlepszą drogą. Drugą, druga strona. Oni nas nie mogą zrobić plecy, bo tam nie ma przejścia, co nie?
No też mi się tak wydaje. Znaczy, kurde, najgorzej jak jest jakieś przejście, no ale wydaje mi się, że nie ma.
Wydaje mi się, że nie. Ostrożnie. I tu jest te Tesla, czyli nasz najgorszy wróg. Dobra, poczekaj, pilnuj. Tu jest, zobaczę tylko co tu jest. A tu jest to przejście, dobra. Dobra, sprawa jest taka, że Tesla jest...
Dobra.
Gdzie jesteś?
Przez Tesla musimy przejść.
Kurde, nienawidzę tej Tesli. Ej, a tak się właśnie nie da się tego jakoś, kurde, popsuć?
Czekaj. Raczej nie. Odpalić ci ją? O. LOL? Dobra.
Poczekaj, ja to zaraz popsuję. Zdemontuję to na pewno. Najgorzej, że...
Nie, nie da się, nie da się, nie da się tego zabić. Na pewno, na sto procent body.
Dobra, tutaj bardzo ostrożnie. Oni poszli chyba zabić y, naukowców.
Dobra, to są drzwi pootwierane, raczej ze sobą nie zamykają drzwi, tak mi się wydaje.
Gorzej jak nas otoczą, co nie? Jest ich dwóch.
No nie mamy wyboru, nie mam wyboru, musi, tak musimy iść po naukowca, stary.
Dobra. Tu prosto.
Oni są wolni, także trzeba pamiętać.
Nie, tu w prawo jest przejście, chodź. Tutaj ostrożnie. Są tutaj, są tutaj.
Tu, tu, tu są tu. Z drugiej strony są. Tutaj są.
Tak.
Tu przeszli. Nie wiem, czy chcę to wbijać.
Jest tutaj! Nie! O, panie Flothar! Kogo, kogo my tu
Siema, Bloody, nie strzelajcie.
No siema, siema.
mamy? I Admiros!
Strzelajcie, ej, S C P jest tutaj na tym piętrze, ognisty.
Wiem, już jest obity. Do połowy H P. Dobra, Flothar, trzymasz się z tyłu. Jak mnie zaatakujesz, to walę cię na pyrę, wiesz o tym. Eee, idziecie z nami. Trzeba znaleźć naukowca w ogóle. Chodźcie do nas na kanał.
Zostanie... Wracajcie tam i poszukać go.
A dobra, to wy to poszliście.
No, ej, no tutaj był, za tymi drzwiami tutaj był y, ognisty, widziałem
Tak, my to poszliśmy.
Wiem,
ognistego.
Wiemy, że był, bo my go szliśmy za nim, no.
zabiliśmy, już ma połowę H P.
Tak? To dobrze.
Aha, ale to nie
Paweł ma tylko połowę H P.
Można na was polegać, dziękujemy.
zabijecie nas, prosimy.
Yy, no, przynieście nam naukowca, to wtedy...
No dobra, chodźcie, chodźcie.
Nie, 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 nie możemy ich wyprowadzić, to naukowca musimy.
Co?
Diabeuu, wracaj
Nie, nie, nie
Wy jesteście posrani.
tu.
wyprowadzamy. Nie
Musicie, musicie nas wyprowadzić,
Ale naukowiec
wyprowadzamy, idą z nami.
tak.
jest tam w środku. W środku jest naukowiec.
Musimy iść po naukowca, wracamy.
No to chodźcie wszyscy razem.
No, nauko... Ej, diabeuu, to nie ten ta droga!
No idziemy wszyscy razem. No naukowiec jest tutaj, gościu.
Nie, on jest tam, głębiej.
Ej, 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 jest coś.
Nie, on jest tam.
Gdzie?
Przecież tu wychodzisz z budynku, bladii.
Ej, o Jezu, diabeł, nie
Tu!
I tam jest też naukowiec z nimi.
strasz.
Ale mi się wydaje, że on jest w środku, nadal na dole.
Nie, on jest tam głębiej.
Foorman jest pogubi- zgubiony jak dziecko.
Dobra, Flothar, chodź, bo oni się kłócą tutaj.
Ale on nie jest, ale on nie jest w tej centra- on nie jest w centralnej
No.
No,
części.
S C P-ki tu wychodziły, sam był jeden, tylko jeden S C P.
chodźmy stąd, chodźmy stąd.
Jakie chodźmy stąd? Ja cię przecież się zabiję zaraz.
On jest w tej środkowej części.
<laughs> A dlaczego chcesz mnie zabić?
Jak sobie będziesz mówił.
Przecież my wszyscy jesteśmy niewinni.
No.
Ale jesteś personelem klasy D, czyli chcesz zabić naukowca, więc raczej cię
Niewinni? Gdzie
Nie,
Nie, my nie
ocenię
jest, gdzie jest
chcemy
jego.
wasz przyjaciel
zabić.
my może my chcemy...
Hadesiak?
My...
My, my, wiesz, wiesz co, akurat się bawię z S C P i uciekam od nich.
Nie każdy personel klasy D jest zły, my po prostu, my się zmieniliśmy, chcemy pomóc naukowcowi.
Wiesz co, ej, a ten, może diabeł weźmiemy, weźmiemy po prostu posiłki.
No.
Co ty sądzisz?
Nie, nie, nie wzywajcie posiłków, ja
Ej,
Nie wzywajcie posiłku.
wiem.
diabeł, co myślisz o wezwaniu posiłku?
Kurde.
Nie wzywaj. Proszę, nie wzywajcie posiłków, my chcemy wam pomóc.
Diabeł, co myślisz o wezwaniu posiłków?
Ale ten, Flothar, co myślisz o tym, żeby cię awansować na ochroniarza, co?
Ej, minęli, nie?
No.
Nie, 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 i mi wystarczy personel klasy D. Dziękuję bardzo.
Mi też, ja też, ja lubię być personelem klasy D.
Ja, ja, my chcemy wam pomagać.
Może jednak, może jednak jakieś posiłeczki wezwiemy
Ale
A wy,
małe.
jeśli im
ale
Nie, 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 nie.
dać, ale jeśli im dacie broń, to, to na to samo wyjdzie, tylko że nie będziecie
tak prawdę mówiąc, to zamiast... Ob...
Nie, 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 nie,
musieli czekać.
No właśnie.
żadne bronie, żadne bronie, trudno się mówi.
Dobra, tutaj musi być gdzieś Foorman, na bank on jest gdzieś w tych rejonach.
Dobra, ej, to co, szukamy Foormana, ale je trzymamy razem, nie
S C P są dalej na pierwszym
Dobra.
zabijamy się.
poziomie.
Mm, no nie wiem, zastanowię się jeszcze.
To poszukajmy może tego naukowca i, i tego Foormana.
Daj!
A, Foorman to jest naukowiec, okej.
Ej, bo diabeł, wiesz co, bo przydały nam by się posiłki ogólnie. Tak sobie myślę cały czas.
<laughs>
No też tak cały czas myślę. Oni próbują spieprzyć.
Je, Hadesiak jest.
Ale nie próbujemy spieszyć, po prostu...
Tutaj są ten!
Wow!
O, co za
Hadesiak!
No, nieźle.
pech.
Na, ej, ej, na prawo są S C P.
<laughs>
Wyjdź na chwilę.
Dobra.
Co się stało z tymi
Wow, czemu?
Zepsuliście
drzwiami?
Otwórz drzwi.
nam, zepsuliście nam drzwi.
Poczekaj, bo musicie je zahaczyć, zahaczcie je.
O nie.
Jednym ten.
E,
Dobra, czekaj.
Ktoś niech wejdzie w nie.
ja pierdzielę, uwięzieni na,
Łomem mnie ktoś uderzył.
Hej, bez jaj, drzwi się popsuły.
na zawsze.
O nie, to bladii... O, dobra,
Lol.
Stop, Hadesiak do środka. Hadesiak do środka.
Hadesiak, bo dostajesz serię w ryj.
No, no, no to ci bronią mnie.
No.
No ja pierdzielę, no.
Dobra, dobra, to spokojnie.
Dobra, teraz <laughs> chodźmy stąd.
<laughs> Co za ludzie.
Ej, no bo mo-
Jest, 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 S C P, S C P jest po prawej. Wyjdzie z
Ej, co to za
Dobra.
prawej strony.
wychodzenie?
Pre, chodź tu, bladii! S C P tu jest!
Chodźcie tu.
Dobra, w drugą
bladii!
Strzelają.
stronę.
Ja, ja mam łom, ja mam łom, mogę wam pomóc.
A my... Flothar, Flothar.
Dobra, musimy go ścisnąć. Ta, ty masz, kurwa, ułomny jesteś chyba.
Ale tam jest doktor, tam jest doktor.
Przy okazji.
No, tam jest doktor. Weźcie, chroncie nas.
dziewięćset dwadzieścia dwa ma.
Wypełnijcie swój obowiązek.
A może poszukamy doktora w tym czasie, kiedy wy ten...
Ja my mamy was zabić, Flothar. Ciesz się, że jesteś zamknięty.
Dobra.
Ej, gdzie jest? Gdzie wy uciekacie?
My szukamy doktorka.
Tu jest S C P, jest cały czas. Jest, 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 jest,
Tam są...
Ej, a gdzie jest?
jest. Jest na
Moment, gdzie
Tam jest...
blisko po prawej stronie. Jest na blisko po prawej stronie S C P.
jest Admiros?
Tu jestem, tu jestem.
bladii, chodź tu, pomóż mi strzelać w
Wracaj tu.
Ale ja
No kurde, oni tam
niego.
przyszedłem... Ja ścigałem S C P, bo on tu gdzieś
uciekają.
My nie
Dobra, to ja się zajmuję
był, co nie?
uciekamy.
Plagusem. Ja się zajmuję Plagusem, dobra.
My chcieliśmy szukać naukowca.
Naukowca, żebyście zabili
Ma trzysta H P.
Proszę nie uciekać.
i jest łatwo, nie?
No dobra.
No.
Dobrze, o...
Jesteście zniewoleni w tym momencie. Dobra, idziemy. Tylko pamiętaj, że nie możecie drasnąć.
Nie, nie jesteśmy...
On jak cię draśnie, to od razu cię zamieni.
A to...
Jest Paweł, jest Paweł. Uciekaj, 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 uciekaj.
Dobra, cofamy się,
Drugi, drugi, drugi,
O fuck,
cofamy się, cofamy się, cofamy się.
drugi, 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 drugi.
ognisty!
Dobra, strzelajcie w nich tam.
Dobra, Paweł leży.
Celujcie w tego.
Dobra, za załatwcie ich, załatwcie ich.
Dobra, cofamy się, cofamy się. Uważaj, nie, uważaj, on się dotknie, to będzie po tobie.
Cofamy się, cofamy się.
Wiem, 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 wiem.
Cofnij się.
Leży.
Dobra, leży.
Jest!
Jeszcze tylko Paweł.
Paweł jeszcze żyje.
A dobra, tu jest, na prawo, na prawo jest, na prawo.
No uciekaj, bo ci podpali!
Na blisko.
Na blisko jest, ale on już
No fajczy
Jaka akcja?
ma mało życia.
się, przecież jego z kilometra widać. O kurwa.
<laughs>
Odsuń się,
Ło, pali się!
Też się fajczysz!
diabeł, wylecz się. Wylecz się, masz apteczkę.
Jesteś...
Szybko, pod trójką.
Nie, ty, ty masz, ty masz
Wylecz się!
Przeżyję, przeżyję.
apteczkę.
Masz apteczkę jakby co, wyleczyłeś się?
Tak, znaczy przeżyję. Nie mam apteczki, tylko ty masz, bo jesteś dowódcą.
Nie, ty masz tylko apteczkę.
Musisz mnie wyleczyć.
Poczekaj, to ja cię użyję, jak użyć na ciebie?
Yy, możesz wyrzucić apteczkę po prostu. Pod Q.
Paweł jest w dupie, nie ma jak wyjść.
Ej, masz... Nie to, kur...
O, ej! Doktor!
To jest, to jest doktor?
Doktor!
Doktor?
To?
Nie przechodź tędy, nie przechodź! Spierdalaj, Furman, nie podchodź tu! Nie podchodź, czekaj, tu jest Paweł po prawej! Nie podchodź, nie możesz podejść, bo cię sfajczy.
Co za...
Dobra, dawaj, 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 dawaj!
No jest! <laughs>
Ale...
Ej no!
Ale, ale tak!
Czemu?
Zdręcz
Ale, ale fajnie.
Najgorsi ludzie. Ale fajnie.
Poczekajcie, będziemy zrobić, zrobimy z wami taki sojusz.
Dobry.
E...
Halo!
Siema.
Halo.
Co to za sojusze?
Jaki rekt w ogóle, nie?
Halo?
Jejku, nie, no nie wierzę.
Naukowiec uratowany! Furmu!
Ej, te potwory to po prostu...
Udało się, uratowaliśmy cię!
Ja.
Ja nawet nie mogłem chodzić, jak do mnie
Ale
No ja też, jak strzelaliście, nie mogliśmy chodzić kompletnie,
strzelaliście.
to,
Ja
Jak tu?
nie?
wiem.
to, to, to było najgorsze R P w moim życiu.
Tak, tak samo, no.
<laughs>
Ja miałem taką schizę, kurde. Nie wiedziałem, co tu się dzieje.
Ale właśnie, jak ci Furm...
No.
Ej, Furm, ale długo żyłeś, co nie? Aż udało nam się ochronie M T F się dostać do ciebie.
Mm.
O.
No ja
No dobra, to
O, już
tak...
chyba ten...
następne.
To chyba ten odcineczek kończymy, co nie?
Kończymy.
No.
Dobra.
Idealnie.
Dobra. Elo,
No,
Tak, dobra.
elo!
trzymajcie
Elo.
No to trzymajcie się.
się.
Narkia.
Hejos.